Są tu jakieś biura.
Lokalne biura tylko, tak.
Jest Lidia Geringer i Ehrenberg.
Dziękujemy.
Dyrektywa tytoniowa jest, przynajmniej jej projekt, takim prawnym bublem w moim przekonaniu, ponieważ ma złą podstawę prawną, płynność na wspólnym rynku. Nic to nie ma wspólnego z tym, żeby zabraniać sprzedawać takich czy innych papierosów dla płynności rynku. Tym bardziej, że się wszystko niby opiera o to, żeby młodych ludzi odstraszać od palenia i ponoć te cienkie papierosy czy papierosy mentolowe zachęcają bardziej niż inne papierosy. Ale dyrektywa przeszła, mimo że nasza opinia prawna była negatywna, przeszła przez Komisję ENVI, czyli przez Komisję Środowiska i Zdrowia i ma być pod obrady plenarne poddana w najbliższym czasie. Naprawdę to jest efekt złego, w moim przekonaniu, takiego wpływu ogromnych koncernów, które wydają gigantyczne kwoty na swoich lobbystów i dyrektywa jest ewidentnym efektem tego lobbingu, czyli wyeliminować pewne grupy z rynku po to, żeby samemu lepiej móc na nim działać.
Dobrze. Polscy posłowie są przeciwni tej dyrektywie.
Tak, jesteśmy dosyć jednomyślni tutaj, bez względu na opcję polityczną. Ja jestem przekonana, że przede wszystkim ta dyrektywa jest zła, bo począwszy od podstawy prawnej po resztę zapisów po prostu jest nielogiczna dla mnie. Ale też nie bez znaczenia jest fakt, że w Polsce produkowane są właśnie takie papierosy. Zatem byłyby to określone straty gospodarcze. Chociaż jeżeli mówimy o ochronie zdrowia, to moglibyśmy założyć, że nasza profilaktyka również może spowodować, że tych papierosów nie będzie się kupowało na rynku. No ale ja wolałabym taką mądrą profilaktykę z efektem niż odgórnym decydowaniem po prostu spowodować, że pewien towar zniknie z rynku.